W zadaniu następnym mamy liczby pięciocyfrowe, no to pięć miejsc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możemy podpisać, mamy cyfrę jedności, dziesiątek, setek, tysięcy i dziesiątek tysięcy w ten sposób. No i co my o tych liczbach wiemy? Że mają się zaczynać w podpunkcie A od jedynki, dwójki, czyli od dwunastki tak naprawdę, tak powiedzmy. Czyli my wiemy, że na miejscu dziesiątek tysięcy stoi jedynka, a tutaj na miejscu tysięcy, czyli cyfrą tysięcy będzie dwójka. Czyli tak naprawdę, jeżeli chodzi o te dwa miejsca, to my wyboru nie mamy. Tu musimy wstawić jedynkę, czyli mamy jedną możliwość, czyli to miejsce możemy obsadzić na jeden sposób. Tutaj, jeżeli chodzi o cyfrę tysięcy, też nie mamy wyboru, mamy to narzucone, czyli wiemy, że tutaj może stać dwójka i tylko dwójka, czyli mamy jeden, jedną możliwość, czyli zapiszemy razy jeden. Natomiast inaczej będzie z tymi cyframi. No bo tutaj już mamy pełen, pełen wybór, czyli tak naprawdę na miejscu cyfry setek, dziesiątek czy jedności może stać zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem oraz dziewięć. Czyli tych możliwości mamy dziesięć, czyli mamy razy dziesięć, razy dziesięć i razy dziesięć, ponieważ wiemy, że te cyfry tutaj mogą się jak najbardziej powtarzać. No czyli jak to sobie wymnożymy, to będzie sto razy dziesięć tysiąc, dziesięć do trzeciej albo ewentualnie tysiąc, bo pytanie jest, ile tych liczb będzie. No ich właśnie będzie tysiąc. No i teraz w podpunkcie wiemy, w podpunkcie B wiemy, że ostatnią cyfrą jest siódemka. No to mamy pięciocyfrową liczbę, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc. No skoro ostatnią cyfrą jest siódemka, no to tutaj żadnego wyboru nie ma. Ma być siódemka i tylko siódemka może znajdować się na końcu. Czyli to oznacza, że tutaj na końcu mamy tylko jedną możliwość. Ale w pozostałych miejscach może się zatem pojawić każda z tych cyfr. No, każdą z tych cyfr mamy do wyboru, czy może się każda pojawić, no to jeszcze chwilka. No wiemy, że jeżeli chodzi o to pierwsze miejsce, to żeby liczba była pięciocyfrowa, to na początku nie może znajdować się zero. No bo jeżeli zapiszemy na przykład w ten sposób liczbę, no to nie będzie liczba trzycyfrowa, to będzie po prostu dwanaście. Czyli na początku to zero znaleźć się nie może, dlatego na tym pierwszym miejscu możemy mieć cyfry od jednego do dziewięciu, czyli tych możliwości mamy po prostu dziewięć. Natomiast na drugim miejscu już to zero także bierzemy pod uwagę. zero może się znajdować tutaj, czyli tutaj już do dyspozycji mamy dziesięć cyfr. Na kolejnym miejscu znowu dziesięć, no i tu również dziesięć, no bo cyfry mogą się powtarzać. No i teraz musimy to sobie wymnożyć, czyli mamy dziesięć, sto, tysiąc razy dziewięć, czyli mamy dziewięć tysięcy takich liczb.